Wiedziałam, że to zrobi. Wiedziałam. Kuźwa, wiedziałam. Izydora coś ty zrobiła!
Revelio.
Oh, ja wiem, że ma, kurde, dobre intencje, ale to nie jest właściwy sposób na radzenie sobie z bólem. Mm, wcale mi się to nie podoba. I to bardzo. Mam ciary. Ogromne ciary teraz. Za myśl o tym, co mogłoby dana osoba zrobić z czymś takim. To prawie jak Imperio. Myślę, że dobry, lepiej by było, żeby nikt nigdy nie poznał tak, takiej magii. No dobra.
You're back.
Tak, wróciłam.
And in one piece, no less.